Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Merigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej.
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found.
Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze serii Wiedźmin 1. Moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Jak w ostatnim odcinku rozmawialiśmy właśnie Akselem, więc moi drodzy, słuchajcie, zapraszam was w dzisiejszym odcinku do oglądania. I dzisiaj musimy uratować naszą Triss Merigold, więc słuchajcie, Askelem porozmawialiśmy o tych mutagenach, co mówiłem, że 5 maksymalnie albo czasem 10 przeżyje mutageny. Na przykład załóżmy, że jest 50, nie, znaczy może tak, powiedzmy sobie, że jest 20, co nie? Młodych chłopców, którzy chcą zostać Wiedźminem, ale no wiecie, Wiedźminem to jest naprawdę trudno zostać naprawdę i to nie jest takie proste, więc naprawdę. Jeszcze Lambertem, słuchajcie, chciałem porozmawiać, więc słuchajcie.
Witaj ponownie.
Co mam teraz zrobić?
Porozmawiaj z Vesemirem. Da ci dalsze instrukcje.
Bywaj.
Dobra, bo jak rozmawialiśmy z Vesemirem, to właśnie Vesemirem rozmawialiśmy, tylko Vesemir gdzieś mi zniknął. Vesemir mi gdzieś poszedł. No jak słyszeliśmy w poprzednim odcinku, to Vesemir to... O właśnie, to jest Vesemir, on poszedł do kuchni coś zjeść.
Tak?
Co się stanie, jeśli pomylę składniki?
Będziesz musiał znaleźć nowe.
Skąd je wezmę?
Po pazur i jaskółcze ziele zgłoś się do mnie. Eskel na pewno ma jakiś alkohol, a minerał widziałem na piętrze. Ale postaraj się tego nie schrzanić, to nie jest trudne.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Kim był Leo?
Sierotą, jakich setki można było znaleźć w rynsztokach po wojnie z Nilfgaardem. 6 lat temu przyjąłem go do terminu.
Przykro mi.
Odzyskamy nasze tajemnice i znajdziemy morderców Leo, choćby uciekli na koniec świata.
No magister dostaje jakiegoś downa. <laughs> Widzicie to? Tutaj go teraz przecięło.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Wspominałeś, że już kiedyś broniłeś Kaer Morhen.
Tak, dawniej Kaer Morhen było pełne życia. Na stałe mieszkało tu 15 wiedźminów. Przygotowywali i trenowali chłopców mających przejść próby. Tylko oni znali tajemnicę przemian.
Na zimę do warowni wracali wiedźmini ze szlaku, ci, którzy nie znaleźli swojego miejsca wśród ludzi. Przed bitwą w Kaer Morhen przebywało 23 wiedźminów i 40 uczniów.
Ja pierdyka.
Mało. Cholernie mało, wziąwszy pod uwagę tłum fanatyków, z którymi mieli się zmierzyć. Nie wiem dokładnie, jak do tego doszło. Później mówiono, że była to reakcja spontaniczna, nagła i niemożliwa do przewidzenia eksplozja słusznego gniewu, zrodzona przez niechęć do wiedźminów. Faktem jest, że ktoś rozmyślnie podjudzał i szczuł tłuszcze. Rozdawano nawet ulotki, wstrętny paszkwil, który specjalnie wyznaczeni podżegacze czytali chłopstwu. Faktem jest również, że mimo druzgocącej przewagi liczebnej fanatycy nie zdobyliby twierdzy, gdyby nie pomoc czarodziejów. Przeżyłem jako jedyny. Przez przypadek, przeoczenie. Nie oszczędzili nawet najmłodszych chłopców. Przejdź się po murach, wilku, popatrz na szkielety. Może znajdziesz ulotkę, kiedyś były ich setki. Przeczytaj ją i zapamiętaj, jako przestrogę, do czego zdolni są ludzie.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Kurde, powiem szczerze, że no mnie zaskoczyła ta historia. Bo powiem szczerze, wcześniej go nie pytałem o to.
Masz jakieś podejrzenia, kim byli napastnicy?
Nie.
Znaczy nie, przepraszam, pytałem go.
Choć obecność czarodziejów świadczy, że to nie byli zwykli bandyci.
Kurde, zapomniałem.
Przeszukaliśmy zabitych. Jedyną wskazówką są brosze w kształcie salamandry. Mieli je wszyscy. Czuję, że nadszedł dla nas ciężki czas.
Okej, dobra, wiecie co, ja już nie będę męczył Vesemira.
Bywaj.
Zawsze możemy w Vesemirze pospać sobie. Powiem szczerze, że tak, mamy zrobić jakąś miksturę, ale nie wiem, czy możemy to zrobić teraz, bo cholera, mam problem z tym. Czekajcie, sobie muszę sobie wziąć tę mapa, nie, system, dziennik, postacie. Tu mamy, widzicie, mamy wszystkie postacie Wiedźmina. Bernard, Berengar, widzicie, Lambert, Leo, Magister. Sobie przeczytajcie wszystkich sobie, tego muszę sobie później przeczytam, sobie na, jak obejrzę sobie później sam film. To Tritis, Marigold, tutaj Vesemir, no sobie jeszcze raz wam tu przylecę. Zatrzymajcie film, sobie przeczytajcie, jeżeli ktoś jest ciekawy naszych bohaterów. Szkoda, że Leo musiał zginąć, naprawdę. Miejsca, Kaer Morhen, laboratorium, bestiariusze. O.
Sobie, jak chcecie sobie przypatrzyć, to sobie... Tutaj już wam nie będę pokazywał, bo to już nie ma chyba sensu. Dobra, co tu mamy? Nauczyłem się poprawić potwory. Vesemir powiedział, żebym wszedł na dziedziniec i zebrał pazur przerazy. O właśnie. Pazur przerazy. Dobra, słuchajcie, jeszcze tylko sobie łączę teraz stoper. Wiem, że tak nie powinienem robić, ale no zapomniałem łączyć ten czas. Dobra, słuchajcie, dajemy sobie, na pewno już 5-6 minut minęło. Więc dajmy sobie tak 17 minut teraz, bo to będzie znowu tak krótko i więc będzie trochę dużego wyzwania. Czasami trochę gorąco mi się zrobiło, choroba. W bluzie siedzę, bo jest dzisiaj pogoda fatalna, powiem szczerze. U mnie. Ale po co wam to mówię? Dobra, słuchajcie, no jak widzicie, Kaer Morhen, no nasz kochany Kaer Morhen. Dobra, szkoda, że nie możemy innej magii używać. Mam nadzieję, że ta magia się generuje jakoś. Tak, generuje się. Aha, to jest ten żółto, to jest magia. Myślałem, że ten niebieski jest taki jakiś tutaj wzorem. Czekajcie, gdzie ta zaraza? A tam byli, tak, dobra, sorry, bo trochę zapomniałem. <laughs> Ta sierka jeszcze Geralt nosi, to... Się zawaliłam, bo tak, Triss zawaliła, żeby tam przeraza nie wlazła. Ten jakiś dziwna możliwość, no ten owad jakiś dziwny. Tak, weź wszystko, ja lubię wszystko brać. Co to jest? O, kocioł? O. Okej. To chyba jakbym poszedł walczyć z tą przerazą, z Vesemirem i tym Lembartem? Nie. Lembart, nie, Lembart, <laughs> sorry. Lambardem, nie, Lembardem, nie, nie, kurde. Sorry, zaciąłem się. Wracamy do tego Vesemira. Lamberta, o Lamberta, słuchajcie, to może by, nie wiem, Leo przeżył? Nie wiem. Nie mam pojęcia, powiem szczerze, ale muszę to kiedyś sobie sprawdzić, jak skończymy tą serię. Więc zrobię jeszcze drugą pokaz takich może małych scen do tej serii. Mojej jakieś sceny, które w ogóle, jakieś inne wybory, które będziemy mogli wybrać. Więc dobra, Vesemir jest.
Tak?
Gdzie się powiedział Lambert?
Gdzie się podzieli Lambert i Eskel?
Lambert poszedł do biblioteki, a Eskel zaniósł Triss do pokoju. Obaj są teraz na górze.
<laughs>
Mam już wszystkie składniki do przyrządzenia eliksiru.
To wspaniale. Teraz odpocznij i przyrządź eliksir według receptury.
Bywaj.
Dobra, czy ja dobrze pamiętam to? Teraz oto. Bo jeden raz to zrobiłem, ale czekaj, powinienem rozpocząć mutację i zrobić eliksir. Mam wszystkie składniki. Wiedźmini dadzą mi nowe składniki. Dobra, wiecie co, ja się boję, żeby coś teraz nie zwalić tego. Składniki właśnie. Kółko ziele. Oj, oj, oj. Okej, dobra. Wiecie co, sobie to zapiszmy tylko, bo jak coś odwalę, to nie chcę tego jeszcze raz tego robić, więc dobra, próbujemy. Uwaga. Ale nie, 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 nie. Tu. Alchemia. Ładnie atmosfera dodana chwileczkę, następny klin przeciw. Miałam krew, choroba. Lekarstwo gratis. Aha. Serio? Eliksir? Dobra, czyli się udało. Teraz musimy przeczekać trochę. Dobra, zrobiliśmy te lekarstwo. Teraz idziemy do tej Triss Merigold. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem, bo jak coś schrzaniłem teraz, że miałem długo przespać, to ojko kurde, no to będę miał naprawdę teraz. No będzie nie za wesoło zaraz. Idziemy na górę szybko do Triss Merigold. A, no zapomniałem, że tu jest zniszczone. No tak, dobra, sorry. Przypomniał mi się stary Wiedźmin. Znaczy ten nowy Wiedźmin. <laughs> Szkoda, że już nie będzie chyba innych części Wiedźmina, bo powiem szczerze, jakby czwórka się jeszcze pojawiła, to myślę, że byłoby fajnie, ale trójka to tak chyba to dobry pomysł, żeby zakończyć Wiedźmina. No, ludzie, dajcie spokój, ile tego Wiedźmina może <laughs> kontynuować? No wiem, że to jest bardzo fajna, popularna, ja też lubię tą Wiedźmina, ale powiem szczerze, że ta historia trzecia części jest po prostu dobrym zakończeniem dla naszego Geralta, bo się trochę Geralt nasz postarzał się już. Mniej więcej, ale to znaczy, w trójce to jest Geralt taki już starszy się robi, a tutaj jest jeszcze nasz Geralt jest taki młody, że dajcie spokój. Dobra, nie, tutaj Triss nie ma Merigold, tam jest Merigold, ale dobra, może będę cicho, bo ja będę teraz zdradzał, kurde, tym nowym na pewno, jak to jest właśnie tym, dalszą fabułą. Dobra, wiecie co, Triss Merigold na pewno się znajduje właśnie tam.
Okej, dobra, słuchajcie, jesteśmy. Jest tutaj Triss Merigold, więc słuchajcie sobie, zapiszmy tylko, żebyśmy wiedzieli, że tutaj są starsze zapisy właśnie, gdzie ja byłem gdzie indziej, więc mam nadzieję, że teraz tego nie zwalimy. Uwaga. Uwaga.
Dziękuję, Geralt.
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Merigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. O, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę. Z czego się śmiejesz?
Cieszę się, że lepiej się czujesz.
Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kaer Morhen.
Oj, Lambert.
Dotrzymasz mi towarzystwa?
Lambert jest fajny, tylko jest taki bardzo wredny, ale ja wam tego nie będę zdradzał, bo nie jestem pewien, czy właśnie w jedynce to będzie wszystko powiedziane, dlaczego taki Lambert jest. Ale trójce to właśnie twórcy troszeczkę właśnie pociągnęli. Mam nadzieję, że w przyszłości się zobaczymy trójce, Wiedźminie trójce, części trzeciej, Wiedźminie, więc jak mówię, jak będę miał lepszy już komputer, sobie uzbieram na niego, to będę już mógł tego, to będę mógł sobie lepsze gry nagrywać, jakości lepszej, wiecie, wydajności. Dobra, słuchajcie, mamy czas. Dotrzymasz przyjaciół, chcę tu, powiedz tu jeszcze chwilę. No tak.
Z przyjemnością. Chcę pobyć tu jeszcze chwilę.
Nie powiedziałam ci jeszcze, jak bardzo się cieszę z twojego powrotu. Kiedy cię zobaczyłam, emocje, uczucia, które starałam się stłumić, wróciły ze zdwojoną siłą.
Wybacz, Triss, ale nie jestem jeszcze gotowy na rozmowę o przeszłości.
Oczywiście, nie powinnam naciskać, to pewnie te emocje. Na moc! Zachowuję się jak nastoletnia dziewczyna. Dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Rozmawiałam z Vesemirem. Powiedział mi, co się stało. Jest mi strasznie przykro. Zawiodłam was. Wybacz mi.
Nie ma nic do wybaczenia, bardzo nam pomogłeś, radości i pozwoliłem nam wiedzieć, że żyjesz. Bardzo popełniam błąd, nie? Moi, wracajmy.
Nie ma nic do wybaczania i bardzo nam pomogłaś.
Ona nic nie musi nam wybaczyć, no tak wyszło, no.
Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną. Chyba że z taką jak w tej chwili, gdy patrzę na ciebie.
Geralt, tak bardzo tęskniłam. Chodź, sprawdzimy, czy to rozpadające się najlepsze łóżko w Kaer Morhen jeszcze się do czegoś nadaje.
O nie! Cezura? O kurde, nie, nie, błagam, żeby YouTube mnie teraz nie ukarał, że ja coś złamię.
Aha, dobra. O Jezu, się bałem, że <laughs> wejdzie tutaj.
Geralt, byłeś wspaniały.
O kurde.
Jak zwykle.
<laughs>
Jak zwykle?
Ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Niestety.
Jak się skończyła walka?
Włamali się do laboratorium, zabili Leo, ukradli mutageny i uciekli.
Biedny Vesemir. Kolejny z jego wychowanków zginął przedwcześnie.
Czekaliśmy na ciebie z pogrzebem.
Dziękuję. Co do waszych osławionych mutagenów, konsekwencje mogą być katastrofalne. Nie traćmy więcej czasu. Chyba że chcesz o coś spytać.
Możesz mi powiedzieć coś więcej o czarodzieju, który obrabował laboratorium?
Przede wszystkim jest bardzo potężny. Doskonale kontrolował moc zaczerpniętą z kręgu. Być może rośnie nam drugi Vilgefortz.
Kto?
Nieważne. Przy okazji dzięki za wsparcie wtedy na dziedzińcu. Chciałam cię nauczyć pewnej przydatnej umiejętności.
Co? Triss, ty nie idziesz teraz. Co? Aha, bo... Aha, dobra! Okej, dobra, kumam, bo ona dała mi teraz możliwość do nowego doświadczenia. No i dobra, słuchajcie, co myśmy powinniśmy wybrać? Pomyślijmy. Sprzążąca się to otrzymane fabularne. Aha. Tylko w mocy. Srebrny silny. Tu mam miecze inne. Tylko ja mam na razie dwa, więc nie wiem, co tu mogę zrobić na razie. No nie wiem właśnie, jak to jest właśnie tym, jak to można ulepszyć, bo tu, nie wiem, coś świeci mi się wtedy, czy co? Nie, nie kumam. Ale póki co widzę, że jest słabo, więc... <laughs> Początkujący Wiedźmin, ale... Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Chyba jeszcze jestem nadal we fabule. Nie kumam. Oprócz moich towarzyszy Kamara żyje jeszcze jeden wiedźmin. Pytałem, zatrzyma się go w zamku podczas napadu. Co wtedy robił? Kim jest? Jeśli kiedyś spotkam Bernarda, na pewno zadam mu te pytanie. Może warto wiedzieć czegoś więcej o tajemniczym Wiedźminie Bernardzie.
Dowiedzieć się czegoś więcej o tajemniczym... No możemy to, rozmawiam z Triss. Spotkałem się z Triss, miałem mi sporo do powiedzenia. Teraz powinienem porozmawiać z nią, z Vesemirem i udać się na pogrzeb w lewo. Powinien porozmawiać. Dobra, wiecie co, jeszcze naraz jeszcze nie kumam, jak to jest.
Geralt, możemy już iść?
Jak to jest właśnie wszystkim. Jak to jest wszystkim jeszcze ulepszaniem, więc jeżeli jakby co nie piszcie mi, błagam, proszę was moi widzowie, proszę też tutaj oczywiście nowych tu widzów, żebyście nie pisali mi, że jak to trzeba robić, nie piszcie mi tego, błagam, a jak napiszecie, to już trudno, ale tego tam tego nie przeczytam, tylko dam wam łapkę w górę i serducho za to, tak dzięki, ale po prostu nie piszcie mi tego, po prostu sam się chcę tego nauczyć, bo nie lubię, jak ktoś mi będzie mówił, jak to używać, więc sam się nauczę, dajcie mi troszeczkę czasu, jestem tutaj troszeczkę nowy, tutaj nie więcej Wiedźmina jedynce, bo nigdy nie grałem Wiedźmina jedynkę i nigdy nie oglądałem Wiedźmina jedynkę, <clears throat> więc nie wiem, jak to potoczą się losy naszego Wiedźmina. Nie wiem, ile jest zakończeń, może są jeden, może dwa? Nie jestem pewien właśnie, może są trzy nowe zakończenia, nie jestem pewien, ale zobaczymy. Właśnie.
Mogłabyś przywrócić mi pamięć?
Nie wiem. Musiałabym cię zbadać. Zresztą istnieje duża szansa, że pamięć wróci sama. Najlepszym lekarzem jest czas.
Jak duża szansa?
Naprawdę trudno powiedzieć. Badania umysłu są skomplikowane. Gdybym wiedziała, co spowodowało utratę pamięci, byłoby znacznie łatwiej.
Cóż, teraz nie ma czasu na badania.
Geralt, możemy już iść?
Bo jak pamiętacie, nasz Wiedźmin uciekał właśnie w początku właśnie przez las i nie wiemy, co się zdarzyło nie więcej. Jeżeli jesteście bardzo zainteresowani tych tutaj nowych, to słuchajcie, możecie zawsze sobie kupić książkę, bo wam polecam również też taką początek, wielki początek, to jest właśnie, powiem szczerze, wielki początek to czyli ojciec właśnie Geralta i ta jego mama, którą, no, powiedzmy się, pobrali. <laughs> I to jest właśnie tak bardzo też polecam tą książkę. Ciężko uwierzcie, że ją zdobyć teraz, jest bardzo ich mało nie więcej, ale ja powiem, muszę się tak troszeczkę pochwalić, że ja zdobyłem te książki i powiem szczerze, to mniej więcej taki komiks mniej więcej to jest trochę. I powiem szczerze, że bardzo polecam, są trzy takie etapy chyba i bo nie pamiętam właśnie ile ich mam właśnie, chyba 3 albo 5 może, nie pamiętam właśnie, już dawno nie widziałem je, bo ja troszeczkę wcześniej to przed jeszcze premierą widziałem je, więc bardzo polecam te książki, bardzo przyjemne są, więc okej, dobra, słuchajcie, może przejdźmy się dalej, bo zaraz mi nóż powiedzie, że długo będę nagrywał.
Wspomniałaś o konsekwencjach kradzieży.
Większość czarodziejów i władców sprzedałaby własną duszę, aby dostać w swoje łapy te wasze mutageny. Większością powoduje żądza władzy, chciwość, albo i jedno i drugie. Problem w tym, że aby skorzystać z tej wiedzy potrzeba czarodzieja, który opanował arkana w stopniu co najmniej mistrzowskim. A takich jest niewielu.
A bogaci kupcy, książęta, królowie?
Być może. Wszystko jest możliwe. Szkoda czasu na czcze rozważania, mamy za mało informacji.
Masz rację.
Geralt, możemy już iść?
Dobra, słuchajcie, możemy ruszać, co nie? Bo ja nie wiem, czy jak to mogę na razie coś...
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Chodźmy więc.
Sorka, no już mówię, kurde. Sorka za to, sorry, bardzo przepraszam, już będę cicho, jak oni mówią, więc bardzo przepraszam, że nie wchodzę w zdanie. Zaraz będzie właśnie pogrzeb tego Leo. Pamiętajcie, że to jest gra fikcyjna, żebyście młodsi nie myśleli, że to jest naprawdę, więc... Ale szkoda Leo, naprawdę mi. Fajny chłopak. <laughs> Ale że nie byście nie myśleli, że ja jestem z tych. Nie, nie, nie. <laughs> Kurde, szkoda mi chłopaka, naprawdę.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód.
Szkoda mi chłopaka, naprawdę.
Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem.
No tak, żegnają się, opuszczamy kamerę.
Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka.
To dobrze, to jest miło. <laughs>
Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
To nic złego, żeby płakać, naprawdę. Niektórzy ludzie uważają, że to jest bardzo złe, że to jest jakieś wstydliwe.
Do zobaczenia.
To nie jest żaden wstyd ludzie. Nie wiem, kto tak gada bzdury. Bandytom udało się ukraść rycerza od wilków wiedźmińskie tajemnice. Wiedźmiński czarodziej okazał się zbyt potężny nawet dla Triss Merigold. Wiedźmin ruszył na poszukiwanie klasycznie czterech stron świata. Geralt z Rivii udał się na południe, do Wyzimy. Okej, zaczynamy, powiem szczerze, ciekawą, powiem szczerze, serię. Ale moi drodzy, słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa pa!